No to finał Q Majk3. Dzień dobry, cześć, witajcie. Wycinamy w pierwszej kolejności podszewkę do środka, która pójdzie nam na wyściółkę. Nie, tutaj oczywiście gąbka, żeby było miękko, żeby fajnie i dobrze się chodziło. Także przyklejamy ją, a następnie wlepiamy do środka. Także pozostaje jeszcze tylko je zasznurować. No i cóż, mamy gotowe. Także w pięknych okolicznościach przyrody zapnijcie pasy, oto voila, Q Mike trójki, robione ręcznie przeze mnie. Dokończę tylko śniadanko i ruszam w miasto. Założę te buty, a do tego spodenki, takie beżowe w kratę, no i t-shirt biały, zupełnie gładki. Myślę, że będzie to fajnie wyglądać. Test musi obejmować oczywiście różne powierzchnie, także mamy i schody ruchome, mamy w pozycji nieruchomej, mamy przejście dla pieszych tuż pod Pałacem Kultury, mamy tak zwanego bociana, czyli stoimy na jednej stopie. No, tych testów, słuchajcie, dużo zrobiłem. Ważne, żeby były miękkie, żeby fajnie się chodziło, żeby amortyzowały przy skoku. No i powiem wam szczerze, jestem zadowolony, naprawdę bardzo mięciutko, bardzo przyjemnie. Wnętrze oczywiście w całości ze skóry naturalnej, także przetestujmy jeszcze na skoku w zwolnionym tempie, jak amortyzują. Rewelacja. No i teraz oczywiście czekam na wasz werdykt. Dajcie znać, co myślicie, jak wam się podobają Q Mike trójki w takim kolorze biało-beżowym. Czekam na wasze informacje i komentarze. A w następnym odcinku przepytam kilka osób tutaj w Warszawie o Nike Majki MMMs. Także bądźcie ze mną fajnie i w kontakcie.